Witam Państwa w Tapis TV, mam na imię Rafał. Dzisiaj znajdujemy się przed łódzką siedzibą firmy Tapis i chciałbym zaprezentować najnowocześniejszy wkład światowego potentata firmy Ruegg model Odeon. Wkład Ruegg model Odeon to designerski, niewielkich rozmiarów cylindryczny wkład kominkowy. Cylindryczny dlatego, że jego przeszklenie to kąt 270 stopni pełnej wizji ognia. Dlatego trafia do każdego oryginalnego designerskiego wnętrza, wszędzie tam, gdzie nie znajdują zastosowania standardowe kominki. Ruegg model Odeon to kolejny wkład z szerokiej serii firmy Ruegg designerskich, oryginalnych wkładów do nietypowych wnętrz. Znamy już wkład Ruegg model Cubeo. Teraz mamy do dyspozycji Ruegg model Odeon. Wielkością, gabarytami bardzo podobny do Cubeo, ale jak nazwa wskazuje, wkład Ruegg Cubeo ma formę kubistyczną. Jest na planie kwadratu z czterema przeszkleniami bocznymi. Tutaj mamy do dyspozycji wkład o cylindrycznym przeszkleniu na planie koła. I to, co najbardziej charakterystyczne dla wkładów firmy Ruegg, jednocześnie będące wielką ich zaletą, to perfekcyjnie działający mechanizm domykania drzwiczek. I charakterystyczne kliknięcie, które informuje nas o tym, że wszystkie mechanizmy trafiły na swoje miejsce. Dodatkowo bardzo łatwo działający mechanizm otwierania szyb do boku. Wystarczy zwolnić dwa zaczepy, górny i dolny, i mamy szeroki, wygodny dostęp do całego paleniska. Wkład Ruegg model Odeon otrzymał od swoich projektantów wzorowe proporcje przeszklenia 57 cm wysokości i 55 cm szerokości szyby. Kupując wkład firmy Ruegg, zawsze w zestawie otrzymujemy regulowany szyber wypływu dymu wraz z elastycznym, długim, przegubowym cięgnem i manualnym regulatorem położenia szybra montowanym na obudowie kominka. W zestawie otrzymujemy także zestaw podręcznych akcesoriów do rozpalania w praktycznej metalowej kasetce. Jeszcze jeden bardzo ważny szczegół konstrukcyjny wkładu Ruegg Odeon. Pomimo wielkiej powierzchni przeszklenia, cały mechanizm podnoszenia szyby utrzymujący konstrukcję w wielkiej sztywności mieści się w tylnej ściance o głębokości tylko 28 cm. Tylko 28 cm potrzebujemy, aby ukryć konstrukcję wkładu w obudowie kominka.
Piękno służące do regulacji szybkości spalania we wkładzie ruegg Odeon znajduje się w jego lewej części, tuż pod uchwytem do otwierania drzwiczek. Jeszcze raz chciałbym podkreślić to, co bardzo istotne w przypadku wszystkich wkładów firmy ruegg. Ich super precyzyjnie działający mechanizm podnoszenia i opuszczania szyby, tak jak w najdroższych, najbardziej ekskluzywnych, luksusowych samochodach. Mechanizm otwierania i zamykania drzwiczek we wkładach ruegg pracuje tak perfekcyjnie, że niektórzy nie mogą powstrzymać się przed tym, aby kilka razy zamknąć i otworzyć te drzwiczki i usłyszeć to charakterystyczne kliknięcie, trochę jak w szwajcarskim zegarku. I na koniec odpowiedź na najczęściej zadawane przez naszych klientów pytanie, do jakich wnętrz adresowany jest wkład ruegg Odeon? Przede wszystkim do wszystkich ultranowoczesnych i ekskluzywnych wnętrz. Ponieważ wkład ruegg Odeon jest produktem pionierskim, bo żaden inny liczący się producent kominków nie ma w swojej ofercie tego typu urządzenia, my ten wkład najczęściej instalujemy, montujemy w dużych, tak jak powiedziałem, ultranowoczesnych, ekskluzywnych wnętrzach. Doskonale sprawdza się we wszystkich pomieszczeniach o dużych powierzchniach szklanych, gdzie mamy duże szklane ściany czy duże powierzchnie przeszklone. Z tego względu, że wkład ma 57 cm wysokości szyby, wizję ognia pod kątem 270 stopni, doskonale w tego typu wnętrzach się sprawdza. Ponieważ jest wkładem na planie koła, idealnie spełnia się w obudowach kominkowych centralnych, wyspowych lub półwyspowych, a jeżeli półwyspowe, to bardzo dobrze dzielące każdą przestrzeń na dwa niezależne pomieszczenia. We wkładzie ruegg Odeon mamy możliwość użytkowania paleniska przy całkowicie otwartych drzwiczkach. To dodatkowo podkreśla ponadczasowy charakter wnętrza. Takie szczegóły jak smoliście czarne tło czy czarny szamot na dnie to dodatkowe szczegóły anatomiczne wkładu bardzo pożądane we wszystkich super nowoczesnych wkładach i piecach kominkowych. Po więcej informacji na temat wszystkich produktów firmy Tapis zapraszamy do naszego serwisu internetowego www.tapis.pl i do naszych salonów ekspozycyjnych. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych prezentacji.